Wasze nowe potrawy pojawią się zaraz przed wami. Próbujcie szybko. Nick ma kwadraciki z galaretek. Suzy okrągły kokos. Fajnie. A Phoebe ma trójkątny ser pleśniowy, to okropne. Kto tak hałasuje? To Suzy próbuje otworzyć kokosa. O, już wiem. Na pewno w moim plecaku mam coś odpowiedniego, co pomoże mi go otworzyć. Mój plecak tylko wygląda na taki mały, ale tak naprawdę jest ogromny w środku. Spędziłam w nim nawet kilka nocy. Lalka mi nie pomoże. O, tutaj jest. Właśnie tego potrzebowałam. Na pewno w piórniku jest pilniczek. Super. Zaraz wypiję kokoska. Ojej, jak długo to trwa. No dalej. Uf, no paznokcie znacznie łatwiej się piłuje niż ten kokos. Ale udało mi się. Spróbujmy wody kokosowej. Mam nadzieję, że będzie pyszna. Gdzieś tu miałam słomkę. Mmm, jest taka dobra. Jestem naprawdę zachwycona. Palce lizać. No to teraz moja kolej. Te kwadratowe galaretki wyglądają tak apetycznie. Ale dobre. Naprawdę mi smakują. Chcę jeszcze. Wy macie takie smakołyki, a ja mam okropny śmierdzący ser. Chociaż jeśli zatkam nos spinaczem do bielizny, to może nie poczuję tego zapachu. Fuj, smakuje wyjątkowo okropnie. Nie podoba mi się. Ojej, mój brzuch tego nie lubi. Ups, przepraszam. To wszystko przez ten ser pleśniowy. To on jest taki śmierdzący. O rany. Wow, nowe smakołyki! Automat z gumami do żucia. Nick ma kwadratowy popyt, a Phoebe trójkątny torcik. Próbujcie szybko. Mój kawałek ciasta wygląda tak kolorowo i apetycznie. Muszę go szybko zjeść. O rany, super pyszny, bardzo mi smakuje. Mniam, mniam, mniam. Przepraszam, ale możecie na mnie nie czekać. Delektuję się każdym kęsem. No to teraz moja kolej. Pobawię się moim popytem. Ej, czemu nie działa? O jacie, to żelek! Wspaniale! Podoba mi się to. Chciałbym jeszcze ze sto takich żelkowych popytów. Byłoby super! No skoro wszyscy już zjedli, to teraz ja. To urządzenie z gumą już na mnie czeka. Muszę jej spróbować. O rany, jest wspaniała! Nadmucham balona, ale fajnie! Widzę, że wszyscy są zadowoleni ze swoich pyszności, to świetnie. Zobaczmy, jak dużego balona może nadmuchać Suzy. Tylko najpierw musi zjeść wszystkie gumy naraz. No dalej. Ale kolorowe. No Suzy, czekamy. Wow, co za gigant! Ekstra! Halo, dokąd lecisz? Suzy, trzymajcie ją! Chyba będziemy musieli się z nią pożegnać. Na pewno kiedyś spadnie z powrotem.
Oto nowe smakołyki. Co tam macie? Nick ma kwadratowy suchy makaron. Phoebe ma nachosy i to cały talerz. Super! A Suzy ma okrągłe pankejki. Muszą być przepyszne. Próbuj szybko. Och, Suzy na pewno wie coś o manierach. No i jak smakują twoje pankejki? Sprawdź to szybko, bo jesteśmy bardzo ciekawi. Są dobre? Stój, Suzy! Ten kawałek jest dla mnie. Ukroiłaś trójkątny kształt. Oddaj mi go. Ja muszę go spróbować. Szybko! O, wow! Jakie to jest pyszne! W dodatku z syropem karmelowym. Normalnie ekstra! Dobra, już wiem. Będę jadła rękami. W ten sposób na pewno nikt nie odbierze mi ani jednego kawałka. Hmm. Sprawdźmy, jak to smakuje. Wow! Te pankejki z karmelem są niesamowite. Nick, twoja kolej. Ouch! Co za twardy makaron! Nawet nie wiem, jak go ugryźć. Może uda mi się go połamać. No dobra, ale nadal smakuje dziwnie. Świetnie! Teraz ja mogę spróbować nachosów. Najpierw wezmę jednego. Wow, jaki chrupiący! Podoba mi się. Ekstra! Chcę je zjeść wszystkie naraz. O, Phoebe je nachosy. Ja też chcę spróbować. Nick, weźmy kilka. Masz rację, jej nachosy wyglądają tak pysznie. Też chcę spróbować. Zwędzę jej kilka sztuk. Co? Jak śmiesz kraść moje chipsy? Nie ma mowy. Są tylko dla mnie. Nie oddam ich wam. Uważajcie, bo znam kilka ciosów karate. Macie szczęście. Więcej nie będziecie kraść moich smakołyków. Mam nadzieję, że teraz wszyscy będą mieli coś pysznego. Suzy ma żelkowe oczy, Nick krakersy, a Phoebe trójkątną kanapkę z tęczowym serem. Suzy, zaczynaj! <laughs> Te żelkowe oczy wyglądają tak fajnie. Bardzo ci pasują. No ale próbuj już! O rany, jakie pyszne! Smakują mi. Chcę zjeść wszystkie moje żelkowe oczy. Są naprawdę fantastyczne. O nie! Zakrztusiłam się! Co mam robić? Pomóżcie mi! Nick, potrzebuję pomocy! Już wiem! Mam pomysł! Zaraz cię uratuję, Suzy. Będzie okej. O, jeszcze troszkę! I jeszcze troszkę! O, juhu, udało się! I co, lepiej się czujesz? No jest super! No to teraz moja kolej. Mmm, te krakersy wyglądają i smakują świetnie. Wiem, mogę zjeść cały stos krakersów naraz. Fajnie, prawda? Mmm, pyszne.
Jak ty to zrobiłeś? Jesteś niesamowity. No to teraz moja kolej. Ta kanapka z serem jest taka piękna i niesamowicie pyszna. Normalnie jestem w szoku. Muszę ją szybciutko zjeść. Podoba mi się, mogłabym to jeść codziennie. No, poszczęściło nam się. Tym razem macie coś naprawdę interesującego. Suzy ma wasabi. Nick Nutellę. A Phoebe ma ketchup. Fajnie. Próbujcie szybko. A może sprawdzimy, kto zrobi to szybciej. Kto pierwszy wszystko zliże? Ten wygrywa. No to start! Suzy, no pospiesz się! No wiem, że wasabi to nie ketchup, nie Nutella. Na pewno jest to ostre. I jeszcze jak! A ja tam lubię moją Nutellę, jest super! A ja mam fajny ketchup. Mogę się nawet nie spieszyć. Och, nieźle. No dobra, już po wszystkim. Chciałam z tym jak najszybciej skończyć. O nie! To wasabi było niesamowicie ostre! Co robić? W ustach mi wszystko płonie, pomóżcie mi! Wpadłam na pomysł. Ugaszę cię gaśnicą. Na pewno mi się uda, bo brałam udział w kursie przeciwpożarniczym. Zadziałało! Aha, jesteście tacy zabawni w całej tej pianie. Normalnie zaraz padnę ze śmiechu. Nadchodzi pierwsza runda. Zobaczmy, co macie. Wow, Julie ma różowe pianki marshmallow. Oskar czekoladową kulkę Maltesers. O jacie, jaka ogromna. A Phoebe ma sushi z żelków. Niesamowite. Czas spróbować. Chcę być pierwsza. Zaraz ocenię smak żelkowych sushi. Czy potrzebuję tych pałeczek? Jak się ich używa? Tak? A może tak? Też nie? Mm, dajcie spokój. Kurczę. Dobra, mam swój własny sposób. Niech będzie tak. Dobra? O nie, opuściłam. Dobra, spróbujmy bez tych głupich pałeczek. Rękami jest o wiele łatwiej. Mm, no i smaczniej. Prawdziwa uczta. Patrzcie, jakie mam fajowe oczyska. To jest naprawdę dobre. Mm, muszę szybko zjeść resztę. I jeszcze jeden, i jeszcze jeden. Mmm, skończyłam. Kto następny? Ja! Ja chcę być następny. Mam ogromną ochotę na czekoladowego Maltesersa. Chcę go szybko spróbować. O rany! W środku jest mnóstwo małych Maltesersów. Czad! Zaraz je wszystkie zjem. Mmm, czekolada jest taka dobra. Ach, ale bardziej interesują mnie te czekoladowe kulki. Sztos, są pyszne. Wrzucę wszystkie cukierasy do buzi.
Am, am, am. Łapię. I ciebie też złapię. I ciebie. Och, i jeszcze jeden. Prosto do buzi. Twoja kolej, Julie. E, tak, a ja mam słodkie różowe pianki marshmallow. Totalny odlot. Są przepyszne. Mm, muszę wcisnąć je wszystkie do ust. Myślicie, że mi się zmieszczą? Pewnie, że tak. Super! Ale chwila. Nie mogę ich teraz przerzuć. Pomóżcie mi! Dobra, dobra, zaraz ci pomogę. Wszystko, co trzeba zrobić, to wywrzeć niewielki nacisk na szczęki. I co? Pomogłeś mi, dziękuję ci bardzo, Oskar. Chyba coś jest ze mną nie tak. O mamusiu, co? Moje usta zrobiły się różowe. I moje uszy. A co z wami? Co? Ojej, to chyba efekt uboczny kolorowego jedzenia. Usta i uszy Oskara zrobiły się czarne, a Phoebe niebieskie. Zobaczmy, co będzie dalej. A teraz czekają na was nowe smakołyki. Oto i one. Julie ma różowe pałeczki Poki, Oskar czarny makaron Pringles, a Phoebe niebieskie pancake'i. Dobra, tego się pozbywamy. Wyciągamy pałeczki i zaraz spróbujemy makaronu. Ach, jest taki czarny i taki pyszny. Wspaniale. Ej, spadać mi stąd, to mój makaron. Myślę, że jedzenie pałeczkami zajmie mi za dużo czasu. Użyję rąk. Cudownie! Jedzenie tego rękami sprawia, że smakuje jeszcze lepiej. Ej, przestań! Co ty robisz? Ups, przepraszam. Zapomniałem, że siedzicie obok mnie. Nie mogę się oprzeć tej pyszności. Makaron Oskara wygląda tak apetycznie. Chciałabym spróbować, ale Oskar to mały chciwus i już wszystko zjadł. Następna jest Phoebe, do dzieła. Jupi, jestem taka głodna. Spróbujmy kilku borówek. Mmm, mniam. A teraz czas na pankejki. Wow, to pankejki o smaku borówkowym. To niesamowite. Są takie pyszniutkie. Na pewno się z wami nie podzielę. Rewelka. Chwileczkę. Mam pomysł. Podoba się wam taki potworek? Bu! <laughs> Naprawdę się wystraszyliście? Ale z was tchórze. To tylko maska z pankejka. Jest pyszna tak przy okazji. Mm, niam, niam. Ach, już wszystko zjadłam. Julie, możesz kontynuować. Naprawdę? Super! Jestem taka podekscytowana, że mogę spróbować moich truskawkowych paluszków Poki. Wyglądają tak pysznie. Przetestuję je teraz. Mmm, jakie dobre! To jest pyszne! Zjem wszystkie. Co jest? Mam się z wami podzielić? Nie ma mowy. Zjem je wszyściutkie sama.
Mm, dodam do nich syropu truskawkowego. Będą o wiele lepsze. Próbuję. Mmm, cudowne. Chcę więcej i więcej. Spójrzcie, jakie mam pazury. Podrapię każdego. <laughs> Dajcie spokój, nie bójcie się, wolę je zjeść. Ślinicie się na widok tego apetycznego posiłku? A ja chcę więcej. Co? Czy to naprawdę koniec? Nie żartujcie. Ledwie zdążyłam spróbować. O nie, znowu coś się ze mną dzieje. A, moja szyja! Jeśli szyja Julie zrobiła się różowa, to szyje Oscara i Phoebe powinny zmienić kolor. I tak się właśnie stało. Są i kolejne kolorowe szyje. Lecimy dalej. Jakie smakołyki macie tym razem? Phoebe ma niebieskie chipsy Takis. Super! A Oscar ma czarną babeczkę. Jest taka duża. Ekstra. A oto gigantyczna guma Hubba Bubba Julie. Widziałam je tylko w snach. Fajnie. Kto chce zacząć? Niech będzie Phoebe. Ona nie może się doczekać, żeby spróbować. Zgadza się. To jest ten rodzaj pyszności, który chcesz zjeść jak najszybciej. To jest takie dobre, pyszne. Ups. Przepraszam, muszę zjeść ich jeszcze więcej. Och, jakie dobre. Tylko dlaczego to jest takie ostre? A dlaczego nikt mi nie powiedział? Są takie palące. O mój Boże, boli mnie gardło. Aj! Co ja teraz zrobię? Chyba musicie uratować Phoebe, bo inaczej podpali to miejsce. Czy ktoś ma jakieś pomysły? Oskar, super! Miałeś wodę pod ręką. To powinno załatwić sprawę. Phoebe już nie pluje ogniem. Ale lepiej uważaj. Teraz czas na Oskara. O tak, ta babeczka jest taka smakowita i brutalna. Zdecydowanie do mnie pasuje i krem jest taki pyszny. Phoebe, psst. Zanurzmy Oskara w babeczce z kremem. To będzie takie zabawne. Na raz, dwa, trzy. Haha, udało się! Co za ubaw! To wcale nie było fajne, ale spróbuję kremu. Mm, jest pyszny. Trzeba jeszcze stąd troszkę go zetrzeć. A teraz troszkę z nosa i z ust. I z całej buzi. Pyszniutkie. W porządku, Julie, możesz kontynuować. No w końcu moja kolej. Nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję tej gumy. Wow, jest ogromna. Na początek pozbywamy się tego opakowania. Już prawie. I gotowe!
Ej, gdzie z tymi rękami? To jest tylko dla mnie. Aj, jest taka ciężka. Muszę tylko pomyśleć, z której strony ją ugryźć. Moje usta są za małe na tak wielką gumę. Z czego się śmiejecie? Hmm. Zaraz coś wymyślę. O właśnie! Wpadłam na niesamowity pomysł. Sztuki walki powinny pomóc mi rozdrobnić gumę na małe kawałki, które dam radę zjeść. Od razu lepiej. Właśnie tak! A ja! Idealnie. No i co wy na to? Nie trzeba braw. Teraz nadszedł czas, aby spróbować. Wow! Mmm, to jest pyszne! Chcę więcej i więcej! Mmm. Zostało mi jeszcze kilka kawałków do jedzenia. Mam już całą gumę w buzi. I zaraz zamierzam nadmuchać ogromnego balona. Jesteście gotowi? Wow, no jest naprawdę ogromny. Lepiej uważajcie. Jeśli pęknie, to będzie źle dla wszystkich. I pękł. Ha, jesteście tacy śmieszni w tej gumie. Pospieszcie się i pozbądźcie się wszystkiego. Co się z wami dzieje? Znowu to uczucie. Czyli co, teraz wasze twarze będą kolorowe? Sprawdźmy. No i zgadza się. Mamy to. Całkiem spoko wyglądacie, nie martwcie się. Spokojnie. Można to naprawić. Mam pomysł, wracajmy do domu. Znam kogoś, kto wam pomoże. Babciu! Twoje wnuki potrzebują pomocy. O mój Boże, no co stało się z moimi pięknymi wnuczętami? Zaraz wam pomogę. Babcia ma jeden sposób, lekarstwo na każdą chorobę. Zaraz was uleczę. Musicie zjeść te warzywa. One wam pomogą. Och, jak miło widzieć, że jecie te warzywka, moje dzieci. No i jak? Moje piękne wnuki wróciły. Nie ma za co. Jestem przecież waszą babcią.